Cześć, ja jestem Ziemniak i wczoraj miała miejsce premiera tej klawiatury. Ja dzięki uprzejmości SPC Gear miałem możliwość pobawić się tą klawiaturą chwilę wcześniej, ale możecie zadać pytanie, dlaczego ta klawiatura jest wciąż zapakowana. Tak dla jasności, mam dwa egzemplarze. Jeden miałem pod palcami w testach, natomiast drugi zostawiłem sobie do unboxingu. Zobaczmy, co znajduje się w środku. Mamy klawiaturkę, mamy przewód oraz instrukcję. I co, warto było zostawić jeden egzemplarz do unboxingu? No... tak. SPC Gear GK630 Tournament to klawiatura z nowym designem z niewielkim turniejowym rozmiarem i prostymi kształtami. Wygląda bardzo elegancko i jej pochodzenie zdradza jedynie mało rzucająca się w oczy plakietka z boku. Poszukując taniej i małej klawiatury mechanicznej ciężko się będzie nie obejrzeć na ten model. Już SPC wypuściło dobrze wypadające cenowo myszki LIX i LIX Plus, a jeżeli byście chcieli, żeby pasowały wam do nowej konsoli, to właśnie wyszły w kolorze białym. Zarówno model LIX, jak i LIX Plus. No nie, że wyglądają uroczo, przepiękne są, w sensie jakoś straszliwie mi się spodobała biała elektronika. Jeszcze jedna rzecz, biały przewód, białe tutaj podkładki, mamy białego USB-ka, biała jest nawet gumeczka tutaj, która łapie sam przewód. Jak zobaczycie, jeżeli chodzi o szczegóły, jakie mają te myszki, to nawet w środku jest biała płytka PCB. Śliczne, ale mieliśmy mówić o klawiaturze. W telegraficznym skrócie, ale podepnę ją jednak do zasilania, żeby było widać, jak ładnie się świeci i będzie ładnie wyglądać na przebitkach. Nowy design oznacza, że nawet od spodu klawiatura wygląda moim zdaniem bardzo ciekawie. Sami możecie spojrzeć, to dość drobna konstrukcja. To jest klawiatura przenośna na lany i inne tego typu imprezy i muszę wam powiedzieć, że jest to bardzo przemyślana konstrukcja i tutaj tak bez słodzenia. Po pierwsze mamy na przykład odpinany przewód USB z tyłu i mamy dla niego trzy przepusty, drugi, trzeci i tutaj wkładamy sobie przewód USB, który nam się zapina i możemy sobie ułożyć przewód tak, albo w ten sposób, albo w dowolny inny, w który nam będzie pasowało. I co najważniejsze, zobaczcie na to, ja tą klawiaturę do siebie po prostu pociągnę. Klawiaturko, nie siedź tam. Chodź do mnie. Czemu przewód się nie wypiął? Otóż sami zobaczcie na to. Tutaj na przewodzie jest taki klipsik, który sprawia, że ten przewód dość mocno się trzyma. To też nawet jeżeli będziecie sobie tą klawiaturą ruszać góra-dół, to nie jest tak jak w przypadku wielu modeli, że ten przewód nam w końcu nam spadnie. Ale to nie wszystko. Są dwie wbudowane pary nóżek o różnej wysokości, jak lubimy bardziej agresywne ustawienie klawiatury. Jest rzecz, którą ja absolutnie zawsze gdzieś mam w jakiejś szufladzie, albo mi się po prostu zawsze gubi. Zobaczcie, tutaj jest keycap puller, który nie jest gdzieś tam w pudełku wrzucony razem z innymi akcesoriami. Tutaj ten keycap puller jest wsadzony do środka i miałem go wcześniej potrzeby wyciągać. O, dobra, wyciągnąłem i nic nie urwałem. Czyli teraz, jeżeli będziemy potrzebowali na przykład wyciągnąć jeden z jakichkolwiek guzików, które się tutaj znajdują, na przykład F12, to nie musimy szukać naszego keycap pullera, bo tutaj keycap puller jest wbudowany i się znajduje cały czas w klawiaturze. To jest w sumie pierwsza konstrukcja, z którą się spotykam, która miałaby coś takiego co jest wbudowane tak naprawdę w samą klawiaturę. Widzicie, nie wystaje. Żeby się nie ślizgała, mamy duże gumowane powierzchnie, które nie tylko są na samej klawiaturze, ale także na nóżkach. Trzymając tą klawiaturę w ręce, czujesz, że jest premium. Od razu jak weźmiesz ją do ręki, widzisz aluminiowy top, jest wszystko tutaj twarde, sztywne. Przede wszystkim jak próbujemy ją wyginać, to nie jest tak jak w tanich klawiaturach za jakieś 200 zł, że ta klawiatura będzie się chciała jakkolwiek wyginać, a dosyć mocno staram się ją wygiąć. Oprócz tego wszystko jest bardzo dobrze spasowane i na pierwszy rzut oka, jakby ktokolwiek zadał ci pytanie, hej, ile sądzisz, ile taka klawiatura może kosztować? No to ja bym nie strzelał od razu, że ona kosztuje 220 zł. Raczej bym strzelał troszeczkę wyżej. Przełączniki w obu moich egzemplarzach to Kailh Blue, choć występuje także ta klawiatura z wersją switchy brązowych albo czerwonych. Tak? Tak, zamotałem się. Najważniejsze jest to, że miałem pewien problem z takimi tańszymi switchami, które nie były cherry. Otóż jak klikałem, to był dźwięk takiej sprężynki, ale taki bardzo mocny. Natomiast tutaj, posłuchajcie moment, kiedy ja będę przyciskać. To teraz posłuchajcie, jak miałem taką klawiaturę, na którą straciłem 200 zł, to możecie zobaczyć, tu jest miniaturka z filmu, posłuchajcie tego. Akurat musi samolot lecieć. Ale mimo samolotu na zewnątrz, to chyba da się wysłuchać tą różnicę, nie? Więc jak na tej klawiaturze pisałem, to wtedy miałem straszliwy problem, żeby się jakkolwiek skupić, bo cały czas miałem to dźwięczenie za uszami. Natomiast jak korzystałem z tej klawiatury, to pisanie mi nie sprawiało problemów, bo ten dźwięk jakikolwiek, jaki tam istnieje, był praktycznie niesłyszalny, więc tutaj plus. Teraz powinien nastąpić oficjalny moment podłączenia klawiatury do komputera. Ona była wcześniej podłączona, więc ją specjalnie odłączyłem. Klawiatura się podłączyła i potem jak nam się załaduje, to nam się odpala jakaś tęcza, która nam się świeci. Ja mam trochę customową tęczę, którą sobie przełączyłem, a to jest fajne, że można sobie przełączać na przykład za pomocą przycisków różne tutaj tęcze. Zostawmy sobie tą, co była. To nie ta. Możecie zobaczyć, że samo podświetlenie bardzo ładnie wygląda. Równomierne, nie ma się do czego tak naprawdę co przyczepić. Już ja bym powiedział, że to jest taki standard, jeżeli chodzi o klawiatury. Ładnie wygląda, ale pojawia się pewien problem, jeżeli chodzi o diody. Tutaj są diody, które wydaje mi się, że mają małą częstotliwość odświeżania, bo jak... Widać? Nie widać. Widać? Czy nie widać? Chodzi o to, że jak mamy przejścia pomiędzy kolorami, jeżeli dioda nam świeci na jeden stały kolor, na przykład na niebieski, nie ma żadnego problemu. Natomiast jeżeli nam mamy dwa emitery, które są odpalone, czyli na przykład niebieski, czerwony, wychodzi nam różowy, to w momencie, kiedy przesuwamy naszym wzrokiem, to jest podobnie jak na projektorach DLP. Ten kolor nam się tak troszeczkę rozdwaja i dla niektórych to nie jest absolutnie żadnym problemem, ale wolę o tym wspomnieć, bo w momencie, kiedy się ruszamy, co prawda tak się nie ruszamy przy komputerze, to potrafi się ten kolor rozdwoić, bo my siedzimy tak naprawdę sztywno, ale raz patrzymy tu na ekran, raz tu, raz na klawiaturę, raz na ekran I w momencie tych ruchów, które wykonujemy gałkami ocznymi, czasami nam się zdarza, że ten kolor się rozdwoi. I to jest jakby taki element, który niektórym może przeszkadzać, a innym nie. Jest pewien element dotyczący tej klawiatury, o którym muszę wspomnieć i który mi się straszliwie podoba. Spójrzcie do instrukcji. O tutaj, zobaczcie, ile jest tak naprawdę skrótów klawiszowych różnego rodzaju, różnej maści, które możemy sobie wykorzystać, nie podłączając tej klawiatury za pomocą żadnego oprogramowania. Przykładowo to, z czego korzystałem, czyli na przykład chcę sobie zmienić kolor LEDów. Tutaj mam jedną tęczę, tutaj mam jakieś przechodzenie, tutaj coś, tutaj jakieś inne. Klikam i się powinno zmieniać. No, na przykład to jest takie responsywne, że jak klikam, to się zmienia, albo ewentualnie mam ripple efekt tak zwany. Tu będzie mi się samo tak naprawdę ustawiało i robiło w postaci takiego latającego czegoś. To nie wszystko. Możemy nagrywać sobie tutaj makro. Możemy na przykład przełączyć, żeby mieć strzałki zamiast wsada, znaczy wsada zamiast strzałek i na przykład włączyć tryb gry, czyli wyłączamy klawisz Windowsa, który nie będzie reagować w czasie grania, żebyśmy się nie zalttabowali przypadkowo. To wszystko bez instalowania dodatkowego oprogramowania. A co jeżeli oprogramowanie sobie zainstalujemy? Ale złapałem.
Ale rzuciłam.
To jest odświeżone oprogramowanie. Tutaj możemy zapanować nad oświetleniem każdego przycisku osobno, niczego nie trzeba wgrywać, bo klawiatura reaguje od razu. Możemy tutaj stworzyć profile, zaimportować, wyeksportować i możemy zmieniać funkcje pojedynczych przycisków. Na przykład przycisk 6 może być startem. Sama klawiatura w pełni zasługuje na określenie jej mianem gamingowej. Ma N-key rollover, ma anti-ghosting i przykładowo, jeżeli idziemy kucając, czyli Ctrl, wciskamy W, żeby iść do przodu i chcemy jeszcze przeładować, to w skrajnych przypadkach może nam na przykład klawiatura nie zarejestrować tego, że wciskamy R. No to wtedy wiemy, że N-key rollover jest, no nie ma czegoś takiego. Ale to w skrajnych przypadkach czasami są klawiatury, które dopiero, nie wiem, po 6 przyciskach dopiero siódmego nie są w stanie zarejestrować. Ale nie o tym chciałem mówić. SPC Gear podeszło w bardzo pozytywny sposób do tego modelu klawiatury i zyskujemy tutaj naprawdę dużo. To jest następca bardzo dobrze sprzedającego się sprzętu, a ten jest jakby o poziom wyżej. Nie będę robić bezpośredniego porównania, ale chcę tutaj zwrócić uwagę na to, co jest tutaj. Bo jak zobaczycie, jak zdejmiemy sobie na przykład keycapy, to przykładowo jak mamy tutaj klawisze strzałek, które są po prostu na pojedynczym switchu, to możecie zobaczyć, jest po prostu switch, który gładko się wciska. Wiadomo, jest ok. Natomiast jak weźmiemy i wyciągniemy sobie kontrola, żeby odsłonić, tutaj był shift. Shift jest już troszeczkę szerszym klawiszem. Zajmuje zdecydowanie więcej miejsca i on ma tutaj takie dwie prowadniczki, które też się wciskają tutaj od spodu, bo możecie zobaczyć, że są tutaj krzyżyki i to sobie tutaj wchodzi. Ten element nie jest switchem, ten element jest po prostu taką prowadnicą, żeby nam ten przycisk w ładny sposób szedł, a nie opierał się tylko i wyłącznie na lekko chybotliwym switchu, jak wszystkie switche mają delikatny luz. Ale tutaj głębiej trzeba zaglądnąć. Widzicie, co się znajduje tutaj w środku? Ja troszeczkę wygrzebię. To się nieczęsto spotyka w klawiaturach. Tutaj jest widoczny smar. Chodzi o to, żeby po prostu było ciszej, gładziej i to są te drobne szczegóły, na które tutaj SPC Gear po prostu zwróciło uwagę. Możecie zadać pytanie, czy zostają odciski palców na przyciskach? Delikatne zostają. Możecie zobaczyć, specjalnie usmarowana spacja, żeby było widoczne. Rynek klawiatur gamingowych jest mega szeroki. Ciężko czasami dobrać taki sprzęt, który idealnie spełni oczekiwania absolutnie wszystkich. Ale jeżeli potrzebujecie prostej, w ładny sposób ociosanej klawiatury, to jest ten model, który będzie dobrze działać. Dodatkowo te wszystkie bajery, które są bardzo fajnie rozwiązane. Nie jesteśmy zmuszeni do tego, żeby trzymać tutaj przewód, możemy przewód sobie puścić tędy, możemy przewód puścić tędy, możemy swojego to słowo. Możemy swój wyciągacz do klawiszy schować po prostu pod spód i zapomnieć o nim, póki nam się nie przypomni, że jednak coś chcemy zmienić, albo jak będziemy czyścić klawiaturę, to ja zazwyczaj po prostu ściągam wszystkie kapy, myję je, zakładam z powrotem, jak już wyschną. Do tego się to bardzo przydaje, zwłaszcza do tych większych przycisków. No to jak szukacie, to jest dobry sprzęt, dobra TKL-ka. I dodatkowo to jest taki komentarz jeszcze z tego, jak ja korzystam z klawiatur, albo jak korzystałem przez ostatnie lata. Ten rozmiar klawiatury nie jest zbyt dobry, jeżeli dużo pracujemy w programach, w których potrzebujemy wykorzystać numpada, bo jego tutaj brakuje. Ale zobaczcie na układ moich rąk. Jeżeli mam klawiaturę z numpadem, to myszka jest gdzieś tu, ręka na klawiaturze jest gdzieś tu. Chyba że gram na wsadzie, jak sobie je zamienię za pomocą jednego skrótu. Natomiast jak mamy taką klawiaturę, to myszkę możemy już ustawić w tym miejscu i jest ta naturalniejsza pozycja, gdzie ręce są na wprost, a nie są rozszerzone. Gramy tak, a nie tak. Co prawda biurko powinno być niżej, czyli powinno zjechać w dół. Myślę, żeby nie utrudniać na sam koniec. Jeżeli potrzebujecie klawiatury tego typu, to SPC w pełni wywiązało się z tego, czego tak naprawdę potrzebujemy. Kupisz, nie będziesz żałować. Tyle w temacie. Jestem Ziemniak, tutaj dwa inne filmy, które warto zobaczyć. Miejsce na subskrybujkę. Cześć!